Cześć, witam Was na moim kanale. Tym razem zapraszam na szybkie rozpakowanie karty Sapphire HD 7770 Ghz Edition. Ta karta w moim komputerze będzie gościnnie przez jakieś kilkanaście najbliższych dni. Zrobimy sobie przy okazji jakieś testy. A jak pamiętacie, jestem na etapie poszukiwania nowej karty graficznej, następczyni mojej 450 w wersji OC. I jedna z kart, które rozważam, to jest właśnie 7770 lub 7790 albo 650 Ti w wersji Boost. No i oczywiście karta jest firmy Sapphire, ten model kosztuje około 400 zł, tak więc cena niewygórowana. W tej chwili ten model Radeona to jest prawdopodobnie najlepszy stosunek jakości do ceny, czyli karta jest jeszcze w miarę szybka i jest dość tania. Dlatego jeśli chodzi o względy ekonomiczne, byłby to bardzo dobry wybór, ale zobaczymy oczywiście, na ile budżet pozwoli. Póki co może przypomnę Wam podstawowe informacje na temat tej karty. Oczywiście jest ona wykonana w technologii 28 nanometrów. Prędkość taktowania rdzenia to 1000 MHz, a 4500 MHz to jest prędkość pamięci. Pamięć to 1024 MB DDR5. Oczywiście obsługiwany jest AMD Eyefinity 2.0. Mamy także obsługę PCI Express w wersji 3.0. Moja płyta niestety posiada tylko 2.0, więc nie będzie tutaj pełnej prędkości, no ale trudno, może nad nową płytą też będzie trzeba pomyśleć niedługo. Przy okazji, jeśli jesteście ciekawi, czy będą jakieś nowe testy myszek, będą nowe testy myszek. Oczywiście poza moją Bloody V5 są dwie myszki od firmy Tesoro na podkładce Aegis. To jest myszka Shrike oraz myszka Gungnir. A poza tym testować jeszcze będziemy tą myszkę od Geniusa XG510. Tak ona wygląda. Jeszcze jej nie rozpakowywałem, nastąpi to niedługo. Tak więc wszystkie najświeższe linki będą publikowane na moim Facebooku, ponieważ filmy, których nie robię na mój kanał, tylko na videotesty, będę dla Was publikował także na Facebooku, tak żebyście mogli je łatwo znaleźć. No dobrze, rozpakujmy tą kartę, zobaczmy, jak wygląda. Ok, otwieramy kartonik. No i przy okazji powiem Wam, że moja 450 już powoli nie daje rady w grach. Na przykład jak grałem w Dead Island Riptide, nagrywałem gameplaye, to już naprawdę mocno mi przycinało, nawet przy pozmniejszanych ustawieniach. No widzimy, kartę jest naprawdę malutka. Zaraz sobie wypakujemy. No i cóż tu mamy? Informacje, szybka instrukcja obsługi oraz jeszcze jakaś broszurka.
Ok, reklamówka. Dobrze. Powiem Wam, że osobiście jeszcze z firmą Sapphire nie miałem za dużo do czynienia. Generalnie jestem bardziej skłonny do Radeona od Asusa, ale zobaczcie, karta jest naprawdę mała, kompaktowa. Oczywiście zajmuje dwa śledzie. Mamy tutaj wejście HDMI, DVI oraz DisplayPort. No, czyli w sumie wszystko, czego potrzeba. Tutaj mamy zasilanie sześciopinowe i fajną czarną plastikową obudowę z dość dużym wentylatorem. Pod spodem widać też duży czarny radiator. Generalnie prosta konstrukcja, karta zwarta, niebieską płytkę mamy. A więc przede wszystkim fajna karta do mniejszych obudów, tam gdzie nie mamy aż tyle miejsca na długie karty. Jak najbardziej taka konstrukcja jest mile widziana. No i przede wszystkim jest też dość ciężka. Za chwilę będę ją montował w komputerze. Później w kolejnych filmikach będą jakieś testy, porównania z konkretnych gier, z benchmarków. Porównamy je sobie dokładnie, zobaczymy temperatury. Tak więc myślę, że będzie ciekawie. W oczekiwaniu na moją prywatną kolejną kartę, myślę, że to będzie ciekawy przerywnik. No i na zakończenie naszego rozpakowania jeszcze małe porównanie kart. Jak widzicie, 450 od GeForce'a wygląda tak, a tutaj mamy 7770 od Sapphire'a. Zobaczcie. Tak jak mówiłem, do małych obudów karta idealna. Szerokość taka sama na dwa śledzie, a długość znacznie mniejsza. No cóż, teraz pozostaje tylko zamontować w komputerze i testować w grach na benchmarkach. Za kilka dni może pojawi się już jakiś pierwszy filmik z testami, z porównaniami. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę i pozdrawiam Was. Cześć!